Bracia i siostry oraz pani Lubnauer. Do pani się zwracam, co pani chce ograniczyć religię w szkołach. Jak się pani nie zna na konkordacie, to proszę przeczytać, bo ja przeczytałem. Konkordat, 12 artykuł mówi, wyraźnie ode mnie mówi, że ma się religia odbywać zgodnie z wolą rodziców w szkole się ma odbywać. I proszę nie ograniczać na siłę, tylko proszę zebrać rodziców w szkole wszystkich i postawić pod jedną ścianą tych, co chcą religii, a pod drugą albo pod resztą ścian postawić tych, co nie chcą. Nie ma problemu. To jakby brakło ścian, możemy nawet się zgodzić, żeby dobudować. I proszę rodziców podstawić pod ścianami, a nie kościół stawiać pod ścianą. Pewien rodzic powiedział, że my się cofamy do średniowiecza jako kraj, że w ogóle z jednej strony Europa i ci naukowcy, a u nas to siedzą tylko faceci w czarnych sukienkach. No nie, to jest nieprawda, bo są też faceci w purpurowych sukienkach, są w fioletowych, no różnych są. I poza tym u nas też siedzą naukowcy. Też koło nas naukowcy siedzą, koło nas siedzą z tego, no, z Collegium Humanum siedzą. Nie siedzą wszyscy jeszcze, ale Tusk obiecuje, że będą siedzieć. A zobaczcie, że księża nigdy nie nadużywają swoich boskich kontaktów i swoich nadprzyrodzonych mocy, jak ich boli ząb. To przecież oni nie jadą do Lourdes, żeby sobie wypłukać usta cudowną wodą z Lourdes, tylko po prostu idą do zwykłego dentysty. Jak mają zawał serca, to nie wzywają imienia Pana Boga nadaremno, tylko wzywają karetkę. A jak mają seks grupowy, to nawet karetki nie wzywają.